Sztuczna inteligencja weszła już do naszego życia codziennego, myślę, z buta bardzo mocno.
Okay.
Więc to, co robiła dla mnie prawniczka, teraz robię za darmo z czatem.
Można znaleźć rankingi, które pokazują, jak zmieniają się na przykład zlecenia dla freelancerów. No i tutaj największą różnicę widać w... Cześć, witamy na kanale i Kuba.
Daniel Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy AI zabierze Ci pracę.
To od razu tak z grubej rury.
No tak, jest to temat, który wydaje mi się, że jest często wyszukiwany i wiele osób czuje lęk z tym związany, ponieważ sztuczna inteligencja weszła już do naszego życia codziennego, myślę, z buta bardzo mocno.
Mhm.
Mamy ją już wszędzie, używamy jej prawie do wszystkich rzeczy związanych z komputerem czy ze stworzeniem treści. Dlatego nie dziwię się, że teraz to oglądasz, bo możliwe, że masz właśnie taki niepokój. I odpowiadamy na pytanie tak i nie. Wydaje mi się...
No wiesz co, myślę, że możemy spokojnie zacząć od tego, że przede wszystkim rozmawiamy o pracy biurowej, no bo ta generatywna sztuczna inteligencja, AI, GPT, to co się pojawiło półtora roku temu w takim ogólnodostępnym użytku, no to możemy spokojnie przyjąć, że no raczej nie dotyczy to pracowników, którzy wykonują na przykład prace budowlane, którzy takie rękodzielnicze bardziej rzeczy tworzą, to znaczy na przykład są szewcami, stolarzami i tego typu zawody, no bo tutaj ta sztuczna inteligencja no, nie zastąpi takich pracowników, tu pewnie zagrożenia są i sytuacja generalnie inna.
Mniejsze. Chociaż wydaje mi się, że ten rok będzie w ogóle rokiem robotów humanidalnych, takich, którzy przypominają ludzi.
Robotów humanoidalnych.
Dokładnie, to o to słowo chodzi. I wtedy wydaje mi się, że już przy niektórych pracach fizycznych mogą, takich zwłaszcza automatycznych, rutynowych.
Wiesz co, no...
Ale do tematu. Ja myślę, że nie chcę zbaczać aż tak mocno z tematu. Ja wiem, że to ja zrobiłem. Ale...
Ale podrzucę tylko jeden temat. Zobaczcie sobie roboty Boston Dynamics. To są roboty takie po prostu, no, które mogą już wykonywać w rzeczywistości różne czynności, skaczą, tak, mogą rękami przenosić przedmioty. I pod nie już zaczęli podpinać też takie AI jak GPT, podobne do nich. Także możliwa jest taka już kombinacja tych technologii.
No, Tesla też ma te roboty takie i dodatkowe inne firmy też już to produkują. Więc tak mówię, w tym roku myślę, że to może się pojawić. Ale odpowiedzmy na to pytanie, czy AI zabierze Ci pracę? Tak, jeśli Ty masz pracę biurową i nie używasz AI. Przede wszystkim naucz się, w jaki sposób korzystać ze sztucznej inteligencji, bo inaczej no, jesteś zagrożony. No, AI przyspiesza pracę, ułatwia tą pracę. To, coś było przy montażu filmu, zajmowało bardzo dużo czasu, teraz może być dużo szybciej. AI potrafi tworzyć rolki na Instagramie. Jeśli jesteś influencerem, To też jesteś zagrożony, ponieważ możemy wykreować robota, twarz i głos, który będzie pracować 24 na dobę i nie będzie dawać nam wygórowanych warunków.
Wiesz co, ja też tu klasycznie powiem, to zależy, to znaczy ten rodzaj wykonywanej pracy też zależy od tego, czy to jest praca, która w ogóle jest mocno konkurencyjna, to znaczy czy na podobnego typu stanowiska jest wiele chętnych, kiedy pojawiają się ogłoszenia o pracę, no bo mogą też być takie zawody, które wymagają bardzo dużego wykształcenia, takie jak na przykład prawnicy. No i w tym przypadku też sztuczna inteligencja może być bardzo dużym wsparciem i może to jest świetny przykład na to, jak sztuczna inteligencja może bardzo pomagać w pracy. Natomiast być może no, nie jesteśmy w takiej sytuacji, że już tu będzie odbierała prawnikom robotę.
Szczerze mówiąc, moim zdaniem, ja korzystam czasami z prawnika, dlatego że dostawałem umowy do medytacji i płaciłem za to, żeby ta osoba mi wytłumaczyła tą umowę.
Okej? Okej? Okej?
Teraz wrzucam, pamiętając o ochronie danych, więc kasuję zawsze swoje dane osobowe, wrzucam tą umowę do czatu i proszę, żeby mi streściło tą umowę i czy jest ona dla mnie korzystna i czy by wprowadził jakieś zmiany.
Mhm. Okej.
Więc to, co robiła dla mnie prawniczka, teraz robię za darmo z czatem.
Okej. Czyli ten rynek może się trochę skurczyć w związku z tym. Takie najdrobniejsze zlecenia będzie można sobie ogarnąć przy pomocy sztucznej inteligencji. Rzeczywiście, no, przekonałeś mnie, z tym się zgadzam.
Dlatego korzystanie z niego jest niezbędne. I czuję, że wiele tych zawodów będzie zagrożonych. Copywriterzy, graficy komputerowi. Tam to, co teraz będzie istotne, to twoja kreatywność, twoja autentyczność. Zapraszam na psychoterapię, bo wtedy <laughs> nie musimy udawać kogoś innego, tylko zaczynamy autentycznie wyrażać siebie i to pomaga.
To ciekawe call to action. <laughs> Zapraszam na psychoterapię. <laughs> Oglądasz ten kanał, zapraszamy na psychoterapię.
<laughs> A wiesz, <laughs> ale trochę tak jest, że z rynku moim zdaniem zostanie znikniona przeciętność.
Nie wiem, co to jest za konstrukcja.
Dobrze.
<laughs>
Przestanie, to co by było przeciętne, to gdzie ktoś starał się kopiować kogoś, to wydaje mi się zostanie zastąpione przez AI.
Mhm.
Tam, gdzie jest indywidualna jednostka, gdzie jest jakaś osobowość, ktoś, kto jest charyzmatyczny, ktoś, kto ma coś do przekazania, własną opinię, a nie przefiltrowaną przez AI, bo to jest ograniczenie AI, tam jest błękitny ocean. AI nie może ci powiedzieć nic, co nie będzie zawierać i kobiet, i mężczyzn. Jak to się ładnie nazywa? Taki socjalne savoir-vivre.
O jest, ja w ogóle nie wiem, o czym ty mówisz.
Okej, już wytłumaczę.
To znaczy AI jest bardzo politycznie poprawne. I AI nie ma tak naprawdę swojej opinii, tylko to, co je powinno mówić, to nam mówi, jeśli chodzi o taką opinię.
Mhm. Okej, rozumiem. To się z tym zgadzam.
Mhm.
To też oczywiście zależy od modelu językowego, natomiast jeśli mówimy o tych najpopularniejszych, takich jak na przykład GPT czy Claude, no to one rzeczywiście są dosyć takie poprawne politycznie, to po pierwsze. Po drugie, też można znaleźć takie informacje, po jakiej stronie one się opowiadają w różnych zagadnieniach, czyli jakie są takie uśrednione poglądy, można powiedzieć, takiego modelu językowego. A po drugie też jest moderacja, czyli taki system filtrowania tych treści, o które my pytamy, o które zwracamy i niekoniecznie muszą być to takie zapytania o rzeczy, powiedzmy, nielegalne, niezgodne z prawem. Mogą to być też takie rzeczy, które przez przypadek nam przez ten filtr nie przejdą i po prostu odpowiedzi nie otrzymamy, a w skrajnych przypadkach to nasze konto może być zawieszone. To zresztą podobny przypadek jak w social media. Natomiast, żeby nie iść całkowicie w takie FOMO na takiej zasadzie, że o, tu już jest groźne AI, zbliża się i zaraz odbierze ci pracę, to ja bym to trochę usystematyzował.
Mhm.
To znaczy, można znaleźć rankingi, które pokazują, jak zmieniają się na przykład zlecenia dla freelancerów. No i tutaj największą różnicę widać na niekorzyść w zleceniach dla tłumaczy czy dla copywriterów, no bo tutaj praktycznie każdy może sobie na takim podstawowym poziomie ogarnąć, czy to pisanie treści, oczywiście jakość tego może pozostawiać trochę do życzenia, podobnie w przypadku tłumaczeń, no ale da się, tak?
Mhm.
Do takiego najprostszego zastosowania nie musimy już korzystać ze specjalistów, oczywiście ze wszelkimi tego pozytywnymi i negatywnymi skutkami. A mamy też takiego na przykład prezesa Nvidii, który ostatnio stwierdził, że nie warto uczyć się programowania. Nvidia jest teraz na ogromnej fali dla tych z Was, którzy nie śledzą tego typu informacji, ponieważ oni produkują karty graficzne, czy tak naprawdę karty pod AI, które są wykorzystywane do działania AI i oni są praktycznie monopolistą aktualnie na tym rynku, nikt się nie potrafi do nich zbliżyć. No i on stwierdził, że nie warto uczyć się programowania, tylko na przykład zająć się lepiej rolnictwem, czyli takim zajęciem, w którym AI właśnie nas no, niespecjalnie ma szansę zastąpić. Więc co ty o tym myślisz?
Wiesz co, Kuba, zgadzam się z Tobą. Myślę, że takie jak hydraulik, jak kafelkarz, już teraz to jest zawód, który jest ciężko znaleźć dobrego kafelkarza, ktoś, kto Ci wyremontuje mieszkanie, bo Sam pamiętam, jak zacząłem składać meble i zadzwoniłem do ciebie, zadzwoniłem do kilku osób i większość z moich przyjaciół w moim wieku nie miała w ogóle skrzynki z narzędziami. Mój tata po prostu złapał się za głowę w tym momencie.
Przepraszam bardzo, ale ja mam skrzynkę z narzędziami i to nie jedną.
Ale pożyczyłeś bratu, więc wtedy nie było. Ale zmierzam do tego, że przestaliśmy mieć takie podstawowe, manualne funkcje, więc uczenie się tego, to za chwilę będzie najlepiej zarabiającą robotą. Tam będziemy mieć największy dochód.
Wiesz co, no myślę, że to się nie zmieni. To jest racja, że pracownicy, którzy wykonują remonty, którzy są elektrykami, na elektryków jest bardzo duże zapotrzebowanie. No to tutaj to zapotrzebowanie w dalszym ciągu będzie, a nawet być może będzie większe jeszcze niż wcześniej.
Czy czujesz, że na przykład kafelkarz czy budowlaniec będzie zarabiać więcej niż programista za niedługo?
Ale już zarabia więcej.
Tak? O tego nawet nie wiedziałem.
Tak, ja znam już wiele takich przypadków, w których to są takie zawody, że zarabiają więcej niż programiści. No zwłaszcza, że mamy, no było nie było trochę kryzys na tym rynku.
Mhm.
Bardzo ciężko dostać się na stanowisko juniorskie. Wiele software house'ów w ogóle nie przyjmuje na takie stanowiska. Trudno się jest przebić, też jest dosyć spora fala zwolnień już tak naprawdę od roku. No a jeśli ktoś byłby elektrykiem i to takim działającym też na większych instalacjach, no to się nie opędzi od pracy.
Dobry.
To spróbujcie sobie takiego elektryka znaleźć i zapytajcie go o terminy. <laughs> W dziwnym kierunku idzie ta rozmowa.
Więc tak, ale jeszcze to zdanie, o którym ty powiedziałeś. Czy w takim razie bez sensu jest uczyć się programowania? Wiesz co, ja nie potrafię programować, ale uczę się cały czas, jak korzystać ze sztucznej inteligencji. I szczerze mówiąc, nie czuję, że coś tracę, że czegoś mi brakuje przez to, że nie umiem programowania.
Ja myślę, że to jest to trochę taka skrajność. Natomiast uważam, że ten próg wejścia w poznanie podstawy programowania, w tworzenie aplikacji bardzo się obniżył, bo ze wsparciem AI, z takimi narzędziami jak ChatGPT, czy bardziej zaawansowanymi jak GitHub Copilot, po prostu o wiele łatwiej jest oprogramowanie tworzyć. Oczywiście nie zastąpi nam to dobrych praktyk i wieloletniego doświadczenia. Natomiast, no, czy w związku z tym powinniśmy tak naprawdę rzucić wszystko i nie wyjechać w Bieszczady, ale teraz znaleźć sobie taki zawód jak właśnie stolarz, elektryk, gazownik czy hydraulik i w tym kierunku każdy z nas powinien iść, no bo AI zaraz nam sprzątnie z nosa większość roboty takiej biurowej, umysłowej?
No to jest jedna opcja, trochę bardziej pesymistyczna. Druga, po prostu bądźmy kreatywni, znajdźmy swój autentyczny sposób wyrażania się, znajdźmy swoje pasje i dzielmy się, bo to wydaje mi się, że nadal będzie coś, na czym będziemy mogli zarabiać, na autentyczności, na naturalnej pasji do czegoś. No i trzeci sposób, który moim zdaniem jest najłatwiejszy, uczmy się sztucznej inteligencji.
Mhm.
Uczmy się, jak z niej korzystać, znajdujmy kreatywne zastosowania.
A możecie to zrobić, oglądając na przykład nasz kanał. Więc zasubskrybujcie i dajcie dzwoneczek, bo to na pewno Wam pomoże, żeby nie stracić roboty.
Tak, wiesz co, ja myślę, że takim super podejściem jest takie, nazwijmy to hybrydowe podejście, to znaczy to, co teraz robimy, jeśli lubimy to robić, to róbmy to jak najlepiej, róbmy to na takim poziomie, że będziemy po prostu dobrzy w swoim fachu, a teraz, żeby być dobrym w swoim fachu, to bardzo często trzeba też umieć wykorzystywać AI w tej swojej pracy. I niezależnie od tego, czy to jest praca marketingowa, praca sprzedażowa, tak, taka praca bardziej powiedzmy od zaplecza, czyli księgowość, HR, no to we wszystkich tych dziedzinach AI już bardzo mocno wchodzi i super jest mieć te umiejętności wykorzystania sztucznej inteligencji.
Księgowa.
No i to też pomoże nam na tym rynku pracy stać się bardziej atrakcyjnym i bardziej też odpornym na ewentualne zwolnienia.
Podpisuję się w tym obiema rękami i dzięki, że oglądaliście to.
Tak, a ja tymi rękami się z Wami też żegnam. W takim razie cześć i do zobaczenia.
<laughs> Na razie.